A więc witam wszystkich, z tej strony MATIZEK ROBLOX. Teraz a dzisiaj w odcineczku wam pokażę zmiany, które, nowe zmiany, które weszły do Polish Car Driving nawet kilka dni temu. Dlatego przepraszam, że ich nie nagrałem. No i widzimy się, jak jadę do pierwszej zmiany, która właśnie, którą właśnie dodali. A więc ja już jestem. No i jesteśmy w sobie w pierwszej, jak widzicie, jestem tutaj w Smardzewie na drodze i dodali, proszę, <laughs> drodzy widzowie, tak powiem, dokończyli Smardzewo, właśnie, tak powiem. No i sobie właśnie jedziemy tutaj nową drogą, widzicie, tu już miasto widać, o znak Smardzewo, widzicie? No i wjeżdżamy do miasta, no i bardzo tutaj ładnie to wygląda. Już miałem takie śmietniki ładne, zobaczcie. Pojedziemy sobie boczkiem w lewo, mamy boi-, nie, boisko, zagubiłem się, przepraszam. No i tutaj mamy domki, no i, no i różne to są jakieś garaże, widzę, czy coś. Także tutaj bardzo ładnie dodali, bardzo mi się to podoba. Teraz sobie pojedziemy prosto, coś tu było. Tu zobaczcie, jaki ładny tutaj taki, taki najazd. No, w ogóle bardzo ładnie odwzorowane tutaj. Tu mamy świetlica wiejska w Smardzewie. Tu mam, no, tu mamy różne budyneczki. No i właśnie, co mówiłem, boisko. Tu mamy kościół. I tu mamy, widzicie, bardzo ładne boisko tutaj. Także, no, bardzo to fajnie wygląda. Jeszcze wam pok-, bo tutaj karwice starej pisze, no możemy pojechać tu, no a tędy sobie wyjedziemy koło tego domku, koło tych dwóch domków, które są tutaj na wyjeździe Smardzewa. No to Smardzewa to na tyle. Widzimy się po cięciu i przy kolejnej zmianie. A więc ja już jestem, widzowie, no i tu jest kolejna zmiana, czyli widzicie, mamy taką Biedronkę, jakie teraz Biedronki mamy, czyli bardziej nowoczesna. No i tutaj mamy wejście, tu mamy ładny znaczek tutaj, naklejeczkę. No, Biedronka lepiej wygląda współcześnie. Tu mamy nawet, jak widzicie, świeżoznawcy Biedronki, jak to w tych naszych polskich reklamach. No i o, no i tutaj z boku też tak, tu, tu coś chyba będzie, reklama czy coś. No, tutaj się normalna Biedronka. Także to kolejna zmiana, widzowie.
No i to jest na tyle w tym odcineczku. Był taki krótki odcinek. Chciałem przeprosić, bo też y, tamto Smardzewo, które było, to ono było dodane pierwszego września, także nie miałem po prostu czasu na, na, nagrać tego, także bardzo Was przepraszam, ale odcineczek już jak dzisiaj nagrałem, tak dzisiaj wstawię. No i przepraszam, że go nie było wcześniej. No i ja się z Wami żegnam. MATIZEK Roblox.